Witaj na porannej medytacji. Cieszę się, że jesteś tutaj, że udało Ci się znaleźć ten moment tylko dla siebie. Razem wejdziemy w stan głębokiego spokoju, świadomego skupienia i energii, która płynie prosto z Twojego serca i duszy. Proszę, zamknij teraz oczy, ale pozostań świadomy. Nie zasypiaj, tylko skieruj swoją uwagę na to, że jesteś. Istniejesz tu i teraz. Zauważ to wyraźnie, z pełną świadomością swojej obecności w tym miejscu. W tej chwili zaczyna się nowy dzień, całkowicie nowy, wyjątkowy, niepowtarzalny. Wyobraź sobie, że dziś możesz przeżyć dzień inaczej niż zwykle. W pełni świadomie, z poczuciem spokoju, pewności i harmonii. Możesz kroczyć przez cały dzień z poczuciem głębokiego kontaktu ze sobą samym. Stań się teraz spokojnym obserwatorem. Wszystko, co będzie się działo wokół ciebie, to tylko wydarzenia, emocje, myśli, rozmowy. Wszystko to pojawia się i przemija jak fale na oceanie. Nie musisz pozwalać, aby cię porwały. Ty jesteś spokojnym centrum tych wszystkich zdarzeń. Teraz skup się na swoim ciele. Poczuj, jak ono spokojnie odpoczywa. Poczuj ciężar swojego ciała. Jak odbierasz kontakt z powierzchnią, na której siedzisz. Jak czuje się twoja skóra, mięśnie, kości. Powoli, świadomie przeskanuj całe swoje ciało od stóp aż po czubek głowy. Skup uwagę na swoich stopach. Rozluźnij je świadomie. Przenieś uwagę na łydki, uda, biodra. Pozwól im się odprężyć, uwolnić od napięcia. Teraz przesuwaj uwagę wyżej, do brzucha, klatki piersiowej.
ramion i szyi. Rozluźnij je z każdym oddechem coraz bardziej. Weź teraz głęboki, spokojny oddech. Wypełnij całe płuca powietrzem. Poczuj, jak twój brzuch i klatka piersiowa unoszą się. Zatrzymaj oddech na krótką chwilę. Następnie powoli i spokojnie wypuść powietrze. Poczuj ulgę i relaks płynący z wydechu. Powtórz to jeszcze kilka razy. Spokojny, głęboki wdech i długi, powolny wydech. Każdy oddech przynosi coraz większy relaks. Teraz delikatnie skieruj uwagę na centrum swojej klatki piersiowej. Prosto do serca. Poczuj jego rytm, jego spokojne, miarowe bicie. To serce, które daje ci życie, które jest źródłem twojej wewnętrznej siły i energii. Pozwól sobie pozostać przez chwilę w ciszy. Wyobraź sobie, że wraz z każdym uderzeniem twojego serca rozchodzi się fala ciepła, spokoju i pewności siebie. Z każdym uderzeniem czujesz coraz większą harmonię, siłę i równowagę. Twoje serce bije dla ciebie. Pozostań teraz jeszcze przez dłuższą chwilę w tym stanie spokoju i świadomego kontaktu ze swoim ciałem oraz sercem. Chłoń to uczucie. Pozwól sobie nacieszyć się tym stanem.
Kiedy poczujesz się gotowy lub gotowa, zacznij powoli powracać świadomością do otoczenia. Delikatnie porusz palcami dłoni, palcami stóp. Powoli porusz głową, szyją. Gdy będziesz gotowy, spokojnie otwórz oczy. Powróć do tu i teraz z poczuciem odświeżenia, lekkości i pełnej gotowości, aby rozpocząć ten wyjątkowy dzień. Niech przyniesie Ci wszystko, czego potrzebujesz. Niech ten dzień będzie pełen świadomej obecności. Jeśli to nie problem, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Dziękuję. I dobrego, spokojnego dnia. Do usłyszenia.